Dziękuję bardzo, Pani Marszałek, Panie Ministrze, Szanowni Państwo. Przedsiębiorcy w czasie pandemii otrzymali od rządu zastrzyk pieniędzy i to rzeczywiście było dobre posunięcie. Pomogło, załóżmy tutaj, ochronić przed masową upadłością. Teraz firmy potrzebują poprawić płynność i załóżmy tutaj nie potrzeba dużych zabiegów, ale żeby przyspieszyć na przykład zwrot w zasadzie ich pieniążków, które oni mają zamrożone, na przykład zwrot V A T u, bo w tej chwili wynosi tam sześćdziesiąt dni, dostają, ale po właśnie pod, pod pretekstem weryfikacji to się wydłuża. Skrócenie, czy jest możliwość tego terminu do piętnastu dni, bo takie są sugestie z rynku, odblokowanie środków z P I F M-u, kolejne złe długi, że teraz rozliczenie po dziewięćdziesięciu dniach, czy można skrócić do dwudziestu dni, czy rozmawiacie o tych problemach właśnie w ministerstwie i też, czy też o propozycji kasowej metody rozliczeń, czyli płacenia podatku dopiero, gdy firma dostanie zapłatę od kontrahenta. To też pomogłoby w długofalowej tutaj odbić gospodarce w kryzysie od dna. Dziękuję.
Proszę bardzo.
Pani Marszałek, Wysoki Senacie, tarcza antykryzysowa zawiera również elementy wsparcia płynnościowego, tak jak subwencje z P F R-u czy Fundusz Płynnościowy Banku Gospodarstwa Krajowego. I z tego, co według moich danych, to obecnie firmy są firmami płynnymi. Niemniej jednak o elementach, o których mówił pan senator, to myślę, że bardziej właściwym adresatem było, byłoby Krajowa Administracja Skarbowa, czyli pani minister Chalupa.
Bardzo dziękuję. Informuję Państwa, że było to ostatnie pytanie do pana ministra. Bardzo dziękuję, panie ministrze.
Jeszcze jest pani minister Chalupa.
A jeszcze pani minister. A pana ministra już.
Dziękuję bardzo.
W nawiązaniu do pytania pana senatora to powiem oczywiście, że Krajowa Administracja Skarbowa przygląda się sytuacji w terenie, sprawdza też to, w jaki sposób przedsiębiorcy z naczelnikami urzędów skarbowych współpracują i proszą też o konkretne wsparcie, odroczenie wpłat, rozłożenia na raty płatności. Chcemy też przyjrzeć się temu w naszych tutaj działaniach, jeśli chodzi o systemy, żeby móc spowodować autozwrot podatku V A T, przyspieszyć te zwroty tak, żeby podatnik bezgotówkowy mógł ten, ten zwrot podatku dostać w ciągu piętnastu dni na przykład. Więc tych programów takich różnych, które toczą się i pomysłów na to, jak zaradzić tej sytuacji przedsiębiorców jest sporo, jeśli chodzi o Krajową Administrację Skarbową. Także dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.